Siemanko, jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak zamontować umywalkę z szafką wiszącą, uzbroić to w kran, baterię, syfon, półsyfon, jak to wszystko podłączyć, zainstalować, zapraszam Cię na film. Jak zamontować baterię do umywalki? Oryginalne wężyki z zestawu baterii wkręcam tylko i wyłącznie palcami. Nie dokręcam kluczem. Jak zajrzycie w instrukcję, to niekiedy producent właśnie pisze, żeby nie dokręcać tego kluczem. I wystarczy. O-ring przychodzi najpierw. Tu jest jego gniazdo. Zapewnia to antypoślizgowość. Później od spodu przychodzi najpierw góra, guma, później podkładka. Tak samo niekiedy, no jest niby, ale taki odlew, że tutaj jest niby krzyżak. Albo jest na krzyżak, albo jest przycięta ta śrubka na płasko. Pomaga to we wkręceniu lub przytrzymaniu tej śrubki. Tylko to jest straszna chińszczyzna, widzę. Ten odlew jest taki no bardzo średni. No ale już coś tam idzie przykręcić. Nie chce mi się iść tradycyjnie do auta po klucze i skręcę to szwedem. Tutaj taką przedłużoną nasadkę by trzeba było mieć, bo to dość daleko dochodzi przy tej umywalce. Ona ma strasznie wąski rant. Ktoś powie, siedząca robota. Co ty robisz i czemu tak robisz? Ja wiem, czemu tak robię. Tak jest po prostu najwygodniej.
Tak jak mówiłem, najpierw guma, też żeby dać antypoślizgowość, później ta podkładka i gdzieś ty położył te nakrętki. I te dwie nakrętki. Ja bym tutaj zastosował jeszcze dwie podkładki normalne, ale że nie mam przy sobie. To jest bateria z regulowaną lewo-prawo wylewką. Ustawię to mniej więcej na oko, a później i tak można sobie doregulować samą wylewką. Tu jest kluczyk 9 albo 11, czasami się zdarza. I tak jak śruby w głowicy, na przemian. Raz jedna, raz druga. I też z wyczuciem nie przesadzić, żeby nie strzeliła umywalka. W zupełności wystarczy. Mógłbym od razu zamontować. Chyba tak zrobię. Syfon. Tylko zrobię pauzę, żeby mi materiał nie uciekł. Zaraz wracam. Jestem. Ja przechytrzę tą kamerę. Będę częściej ciął film. Ale rurka. Też nie jest LDPE. Czy tutaj nie powinno być jakiejś uszczelki? Co mówi instrukcja? Nie widać na rysunku tutaj. Czasami jest tutaj dana pianka. Z tej strony uszczelka jest absolutnie niepotrzebna. Tutaj ta uszczelka robi robotę. Dokręcam tą dolną częścią najczęściej, żeby tamtej nie popsuć. Też mi się kiedyś zdarzyło i nie chciałbym powtórzyć tej sytuacji. Tamta strona już mi się zaciska, a dokręcając tą coraz bardziej dochodzi uszczelka. Starczy.
Tą właściwie można skręcić. Tamtą się podreguluje. Good. Tutaj, żeby ułatwić sobie, co to się dzieje? Odwrotnie są założone teleskopy. Nie ja montowałem tą szafkę, ale widzę, że są odwrotnie. Haha, nie! Tutaj przecież syfon wystaje. Tutaj będzie kłopot. Tutaj trzeba będzie stuningować. Zdemontuj to. Zdemontuj to. Tak jest. Żeby sobie ułatwić tutaj robotę, kupiłem taki giętki. Nie wiedziałem, jakie tutaj kolano będzie potrzebne. Dlatego kupiłem giętki przewód i sobie wyreguluję na nim. Cyk. I bezpośrednio wejdę w syfon kawalątkiem rurki 32. Ale muszę to szybko robić, bo tam sztyni stamtąd. No i w dolnej szufladzie trzeba będzie wyciąć okienko, żeby się mijało z tym syfonem. Jest śmieszna, niska ta szafka. Zazwyczaj są jakieś wyższe od tego miejsca startujące i to dolna szuflada się mieści, dopiero i w górnej tylko jest to wycięcie. Zaraz wrócę. Naokoło uciąłem rurkę, mniej więcej w pół i zobaczę, co z tego wyszło.
Jedna ze stron musi wylądować tutaj. Tylko chwycę. Tylko rurka jest niezatemperowana. Może ciężko tutaj, ale nie. Bardzo dobrze obciąłem. Cyk, cyk. Chwytam. Umywalka na miejsce. Syfon na miejsce. Skręcam. Powinno być szczelne. Tam patrzy tak jak patrzy. Prawy wężyk do prawego kranu. Z prawej strony zawsze zimna woda. Lewy wężyk do lewego kranu. Widać tam coś? Szwed. Delikatnie skręcam. Też można by było zostawić palcami. Naprawdę delikatnie skręcam. Nie ma nie wiadomo jakiej potrzeby, żeby to dowalić. Dobra, kraniki zostawię na razie zakręcone. Idę puścić wodę, zaraz wrócę. Woda odkręcona. Tutaj się nie leje. Jest ok. Przed uruchomieniem, puszczeniem wody wykręcam sitko, żeby ewentualne brudy z instalacji wypuścić. Puszczam jeden, puszczam drugi i w wężykach już jest woda. Jeżeli miało być ciec, no to na tych skręcaniach i na tamtych przy baterii. Będzie wypychać powietrze, dlatego żeby nie pochlapać, no to łapa.
Ciepła, zimna, upuścić trochę wody, zakręcić sitko. Już ręce można umyć jak prezes. Tak leję wodę, a tutaj nie cieknie. Ale nie. Leci ciepła. Mogę myć ręce pod warunkiem, że nie pochlapię sobie miejsca silikonowania. Teraz wysusz ręce. Załóż klikloka. Napuść wody. I otwórz wody. Sucho. Sucho, sucho. Sucho, sucho. Dobra. Górna szuflada będzie pasować, a w dolnej trzeba wyrzeźbić trochę. Tutaj silikon kładę tylko w tym miejscu. Nie trzeba tego odsuwać, żeby to przykleić. Wystarczy sam warkoczyk u góry. Ale zanim to, jeszcze powieszę lustro i lampę. Czy najpierw lampę, później lustro. Jak będę miał jedno i drugie, kładę tutaj silikon ozdobny. Co jeszcze? Tutaj muszę założyć kran i syfon do pralki. Tutaj muszę założyć deszczownicę. Tutaj muszę założyć, powiesić szafkę. Zaraz wracam.